Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi,
Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi,
nas oswobodzi,
anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Wojtek ma dzisiaj Wigilię w swoim klubie rowerowym. No i zaangażował mnie jako swojego pomocnika.
Wycinanie kółek. Czekaj, czekaj.
Koronki z Koniakowa. Co? Nie jeszcze? Jak tam, Wojtek? Wychodzę na filmie.
Dobrze. Zwłaszcza pierogi najlepiej.
Dobra, to jeszcze raz. Jedna koronka jeszcze z Koniakowa. Poczekaj, poczekaj. To dla ciebie, mężu. Ty, a.
Ja posłużę się takim sformułowaniem, które usłyszałam od mecenasa Szrafa godzinę temu. No cóż, sąd nie może przewidzieć.
Co ty? To kolega? To kolega?
Jacek już kolegów szuka.
Mam nadzieję, że tam nie narozrabiali w tym roku. Bociana nie przyniosłem. Najwyżej złotorybkę.
Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości.
Dziękuję serdecznie. Ja również życzę na co dzień
Dla Mikołaja. Tak, miała, tak?
szczęścia.
No dobrze, i będzie zawsze
Na koniec, a nie to Anka
Problem, wiesz, z tego co tutaj widzę, to byłby duży problem, jest naprawdę.
Taki luźny sweter ubrałeś dzisiaj, Zbyszek.
Tam był podjazd.
Jak ubieram to... Dobra, też, że tylko sobie myślałem.
Ale jakie trzy?
Przeszukałem szafę.
Po trzy na głowę.
Ten taki jest, o, ten to był sam przed 2 lat, to już nie.
A potem na końcu dopiero zaczęła się taki podjazd. Super. Taki podjazd.
Ale ten podjazd już na sam ten.
Nie.
Tam domofon trzeba podnieść i to.
Ale do mnie mówi, Jurek, odpocznij.
Kluski z makiem.
Tak.
Wyrób uli.
Śledzie.
Paszteciki.
Ryba.
Rozmnożone.
Paszteciki.
To są ulubione, tylko że akurat
Co? To pierwsze czy to drugie?
Pierogi.
Drugie?
Postrogi. Śledzie.
Tomku, coś się dzieje?
Śledzie.
Dzień dobry.
Tort.
Bardzo dobry mak, prezes.
Nam ktoś powiedział dzień dobry.
Ryba.
Na razie widzę, że Rzecz, nie?
Spokojnie mogę.
Dla takiego człowieka. I sam jedzie.
Tylko pedałujesz, nie?
To ja muszę zacząć trenować, żeby z tobą zdążyć.
Ja sobie myślę, ma grzechami jęczała pod władzą szatana, wyciągając ręce ku górze, wołała: przyjdź, nie omieszkaj nasz Panie, przyjdź, naucz nas dróg roztropności, przyjdź, abyś nas zbawił. Od strony południa droga się zaludnia, wielbłądy, osły, sługi, wloko się jak ogon długi. Trzymaj, proszę bardzo.
Dziękuję.
Jeszcze coś słodkiego, zaraz najlepiej jeszcze coś. Dla twojej koleżanki.
Jocie.
Teraz jeszcze zdjęcie świętego Mikołaja już miał na pamiątkę. Gdzie tutaj miałem? Teraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, czy tu mamy.
Na żółtej?
Może być na
Ja przyjdę do ciebie tam do góry. Bo Adaś jest u góry. Tak? Tak.
Potrzymaj za ucho.
Miał sam się położyć.
Ja nie mam kubka. Bo ten jest... Tak? Słuchaj, Mikołaj, ja jestem
O, ja też.
O, przepraszam.
Poczekaj, ja mam jakiś wierszyk powiedzieć, tak? Tu się Mikołaj coś powie.
Bardzo proszę wierszyk albo przepytam ze zdrowaśki, żeby czy tego dobrze powie. No proszę.
To pytaj ze zdrowaśki.
No to ze zdrowaśki.
Ola, to ja już idę do garderoby, wiesz? Przebiorę się za Mikołaja.
Jak ma to być ze zdrowaśki, to ja mogę powiedzieć zdrowaśkę.
No może być, zobaczymy, jak ksiądz tutaj dobrze powie to zdrowaśkę.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
No Kasia, bierz prezent. Raz, bo tu zejdzie nam do rana.
Zapytajcie się siostry, jaka jest najkrótsza modlitwa.
Amen.
Prawda, najkrótsza modlitwa jaka jest?
W imię Ojca i Syna, Bóg.
Kiedy Jacek tańczył w tym schronisku?
Być może, potem nie może.
Tak wiesz.
Tak trzeba.
Proszę.
Dziękuję pięknie.
I ma pan powiedzieć?
Ja już teraz wydzielają. Ja się boję.
Na mnie coś trafi jeszcze. Nie, ja prowadzę, nie.
Amen.
Ja żałuję strasznie, ale...
No widać, widać.
Na czele rusza, peleton rusza z Gdańska, na czele ksiądz Koszał K.
K.
Poprzez Starogard Gdański pielgrzym tu obiad ma, mija Bory Tucholskie i trafia do Osia. Tu także nocleg jest w szkole i rankiem w kościele msza. Szybko przez Licheń my w kole i mkniemy hen do Turka. W Turku też nowa szkoła oraz kucharki dwie. Wydają następnym razem.
Następnym razem.
No, jakąś ciekawostkę mechaniczną.
Dziadki i babci zwolnione, no przestań.
Jacek śpiewał, a ja.
To i Mikołaj skorzysta. A Mikołajowi też były.
Czółko Mikołaja, czółko.
A dla Mikołaja też. O!
Macie długopis? Ktoś w kieszeni ma długopis do pisania?
Jak buteleczkę wiózł, to są rower. Zbiła mi się.
Ma taki fajny kuferek, to się
Tak. No,
No właśnie, ja mam w każdym rowerze.
Bardzo ładnie.
Kiedy ostatni raz się przewróciłeś, pamiętasz?
Brawa, brawa.
O, nie tak dawno. We wrześniu, tak?
Przecież ja jestem mańką, a lewa ręka zawsze prędzej hamuje jak prawa. Więc ręka hamuje, a ten później. Praworęcznik nie ma problemu.
Dziękuję ślicznie, dziękuję, dziękuję.
Podlizuje się temu Mikołajowi. Ojca Wszechmogącego, Stwórca nieba i ziemi, Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynorodnego, Pana naszego, jaki są począł.
Tutaj te rączki dwie i taka cała.
Dziękuję bardzo.
Ksiądz Tomek to super gość. Dzieciom nigdy nie daje w kość. Żarty zawsze się go trzymają, za co go wszyscy uwielbiają. Rowerem zjeździł Europę całą, ale modlitwy mu zawsze mało. Takiego księdza mieć to fart. W dzieciach kształtuje ducha hart. I tutaj trochę fantazji. Do pierwszej komunii przygotował mnie. <laughs> Za co dziękować mu z serca chcę.
Bóg się wam rodzi, czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli znaleźli dzieciom.